No i przechodzimy do serca tego prądu. Nieźle. Nie wiedziałem, od czego ten ekranik jest, bo tu była jakaś opcja. To jest, nie wiem, jakaś super, super firma, ale my będziemy mieli dobry sprzęt. Muszę wam to przekazać. Stało się. Jest radość. Uruchomiliśmy Webasto. Zobaczcie. Tych guzików jest tu tyle. Ten guzik odpowiada za Webasto. I tam sterowanie w środku. Tu jest włącznik. I wtedy robimy na ciepło. Wszystko chodzi. Jest dobrze, koszty odchodzą, Webasto działa. No i działamy dalej. Tego się nie spodziewałem, wyjeżdżając z domu. Chwila, moment, pada śnieg. Wczoraj właśnie wymieniliśmy opony na letnie. No i taka niespodzianka. Jedziemy teraz do naszego kampera, do naszej karetki. Wczoraj odebrałem samochód od elektryka. Było już dosyć późno, nie miałem kamery, więc nic nie nagrywałem. Ale dzisiaj pokażę Wam efekty pracy, co żeśmy już zrobili i jakie plany dalsze. Przywieźliśmy teraz fotele do tapicera. Pokażemy wzorniki, które tutaj wybraliśmy. Może on nam coś doradzi. No i powolutku działamy. Pokażę Wam efekt końcowy. Marzenie z dzieciństwa. Takiego campervana mieć.
Marzenia warto mieć. Dobra, troszkę pogoda nam popsuła tutaj plany, ale nic nie szkodzi. Pokamerujemy troszeczkę w środku, co tu się zmieniło. A propos materiału, materiał wybrany. Stwierdziliśmy, zrobimy prosto, estetycznie, no i tak, żeby się też nie brudziło. Więc zaczynamy. Pytacie się już o te gniazdka, kontakty. Jest to firma Astat z Poznania. Jakby co, mogę na privie wam odpisać, do kogo się kontaktować i wtedy wszystko będziecie mieli z pierwszej ręki. Ja jestem z tego zadowolony. Mocowanie, wszystko sprawdziło się. Tu już założyłem ramkę. Na razie, na chwilę obecną tego nie obklejam, bo cały czas nie wiem, jak będzie się gazówka tutaj spisywać. Tu będę chciał zrobić raczej blachę jakąś. Zobaczymy po prostu, czy to ciepło na tyle jest mocne. Tu kupiłem najprostszą lampę. Zamontujemy ją z tyłu. Sprawdziłem już, prąd na dachu jest. No to w ramach cofania, bo nie pokazywałem wam jeszcze, <laughs> znalazłem kamerę przez przypadek. E, montując tablicę rejestracyjną, e, szukałem cały czas ekranu. No i ekran jest w takim miejscu, żebyście się nie spodziewali. Zapalimy prąd na samochód. Tu mamy tak zwany hebel. A, czyli teraz prąd mamy. Tu zamontowany jest włącznik i wyłącznik. Gdy jedziemy samochodem, czy z alternatora ma się ładować akumulator, czy nie. Założyłem to dlatego, że chciałem w razie co, gdy akumulatory są bardzo mocno rozładowane, to wyłączać to, bo akumulatory żelowe nie lubią po prostu tak agresywnego prądu z alternatora. Ok, tu jest tak. Dobra, to to sprawdzimy, dlaczego to nie działa, ale chyba wiem. Dobra, tu się zapala. No, to teraz mogę wam pokazać, jak działają żarówki, które wymieniłem. O, dzwonek. Tak działa wentylator. No jest troszeczkę hałaśliwy, ale ma spełniać swoją funkcję przy gotowaniu. Ogólnie będzie dobrze. Patrzcie. Tutaj teraz są lampy. Tu mamy takie podświetlenie niebieskie.
Dobra. To teraz idziemy z tyłu sprawdzić, o co tu chodzi. Ok. Jak wiecie, tutaj będzie znajdować się docelowo lodówka, więc najprościej było nam wyprowadzić tutaj kabel na dwanaście wolt. Poprowadzimy go tutaj bokiem. No i tyle. A propos, tu zamontowany jest włącznik do pompki i przy okazji pokazuje nam woltomierz, żeby w nocy na przykład nas nie raziło. Robimy to na jednym guziku, bo przynajmniej wiemy, że jest włączone. No i jak idziemy spać, pompkę wyłączamy. Tu mamy U S B, mamy dwanaście wolt. No i tutaj na tych gniazdkach tak samo mamy dwanaście wolt i na iPhone'a też normalne gniazdka. I tak to wygląda. Tutaj żeśmy też sobie zamontowali dwanaście wolt, wtyczkę pojedynczą i normalną, normalną. No i przechodzimy do serca tego prądu. Wiadomo, panel wygląda tak, jak ktoś nie widział. Na poprzednich filmach możecie zobaczyć. Dobrze, że przestało padać. Tutaj jednak akumulatora nie zamontowaliśmy. Zaślepimy to, wygłuszymy, a całe serce jest tutaj. Więc tu żeśmy zamocowali dwa akumulatory sto trzydziestoamperowe. Myślę, że to swobodnie starczy. Tu wylądowała przetwornica Azo z U P S-em. W sumie tak naprawdę tego U P S-u nie wykorzystałem. Kabel jest luźny, bo gdy elektryk zaczął, e, dociekliwie wchodzić pod siedzenie kierowcy, okazało się, że jest osobny prostownik. Prostownik, który, e, służył do podłączenia, e, dwieście trzydzieści stąd. Tu wymieniliśmy wtyczkę już na naszą polską. No i ten prostownik praktycznie cały czas działa. Gdyby faktycznie coś się z tym zrobiło, mamy awaryjną, e, możliwość podłączenia, e, przetwornicy i, e, tutaj wtedy akumulatory się ładują. Tu jest nasz regulator victron. E, zaraz będę łączyć się z aplikacją. No i fajna rzecz, bo zamontowałem sobie, e, w karetce w środku włącznik i wyłącznik przetwornicy. On był w zestawie, fajna sprawa, bo wiadomo, że jak nie mam tutaj przejścia, no to sobie mogę sterować i modelować to wszystko z wewnątrz. Pompka, powiem tak, Kran, który żeśmy zamontowali z tym stycznikiem, cztery razy włączanie, wyłączanie, cyk, zepsuł się. Będziemy reklamować, ale zastanawiam się cały czas nad inną opcją. Na razie zadaję pytanie na Campermajstrach, jak rozwiązać, żeby zamontować ten mój zwykły kran domowy. Zobaczymy co i jak to będzie. Tu wyląduje to drugie siedzenie. Akurat tutaj jest ten akumulator zepsuty, żelowy. No i tyle. A więc jestem w środku, pokażę Wam, gdzie włączamy ekran od kamery cofania. Włączamy wsteczny. Nieźle. Nie wiedziałem, od czego ten ekranik jest, bo tu była jakaś opcja, a tu można jeszcze kontra zrobić. No, było wyłączone, nie wiedziałem, mówię, nie działa. Magia jest w tych guzikach. Fajne rzeczy, tu możemy uruchamiać wcześniej różne webasta, światła i inne rzeczy. Yy, dużo żeśmy rzeczy tu wykorzystali. No i tak to wygląda z tej strony. I działamy. Ja aplikację już do regulatora tutaj mam, Victrona, bo mam w poprzednim aucie, więc nie musiałem drugi raz wgrywać. Teraz wpiszę kod i połączymy się z naszym regulatorem. Motałem się, motałem z tą aplikacją, no i wymotałem. Wymotałem to, że ciągle mi łączyło z autem trzydzieści metrów dalej, które stoi. Musiałem update'ować to i zobaczcie, teraz mam do wyboru albo jedno auto, albo drugie, czyli dwa regulatory. Zobaczcie, trzydzieści metrów dalej, wiadomo, że tam jest mniejszy zasięg, ale tu jest większy, bo jesteśmy blisko regulatora. I no i to wszystko zależy, który regulator wybierasz, który chcesz obejrzeć, co tam wszystko pokazuje. Człowiek uczy się całe życie. To pokazanie dzisiejsze tej elektryki naprawdę mogło być szybkie, zwariowane, ale jestem tak podekscytowany, że już po prostu tyle jest porobione, bo terminy, na które czekam u różnych fachowców, są długie. Dlatego te filmy wskakują z taką częstotliwością, jaką wskakują, ale poprawimy się, jak już zrobimy wszystko, zepniemy. Teraz czekamy na podłogę i potem będziemy zawozić auto też do tapicera. Składamy resztę wszystko do kupy, no i jedziemy. Aha, jeszcze mechanik nas czeka, bo tam widziałem małe jakieś tam wycieki i prawdopodobnie poduszka od silnika jest walnięta, bo troszeczkę budą trzęsie, ale tak, będziemy jeździć, oponki wymienimy z przodu i dzida. A więc toaletę planujemy mieć w tym miejscu. Ta toaleta to będzie taka awaryjna sprawa. No i co? Tędy wypuścimy rurki. Tu podniesiemy. Ten odpływ jeszcze podwyższymy, żeby syfon był wyżej. No i będzie się mieścić. Tu wtedy będzie ścianka jedna, druga, drzwiczki będą otwierane. Tu i tu.
Pasuje w awaryjne sytuacje. Mamy gdzie robić jedyneczkę. Jest dobrze. Bałem się, że ten kibelek będzie za duży w to miejsce, ale spoko, wszystko tu się fajnie zgra, jak na wymiar. Tak naprawdę nie miałbym gdzie wsadzić e, tej toalety, bo tu będzie lodówka, no i nikt by nie sięgał gdzieś tam z tyłu do garażu, od e, z tyłu, nie? Od tyłu. <laughs> Od tyłu. Od tyłu. No. Vlog ten taki szybki, trochę zwariowany, podekscytowany jestem. Banana cały czas mam na pysku i ogólnie jestem zadowolony, że już taki etap, mamy początek kwietnia. Długo musiałem czekać za różnymi fachowcami. Auto często stało na parkingach, musiało swoje odczekać, ale jest, jest już fajnie. No i tyle. Tutaj będzie teraz łóżko demontowane, yy, będzie zakładana podłoga. Yy, przyjadę w jeden dzień wyczyścić tą podłogę. Znajomy przyjedzie, będziemy kładli deskę tutaj, znaczy on będzie kładł. Yy, no i robi się, robi się. Materiały pójdą, fotele wrócą, materac się uszyje. Pięknie. Działamy dalej. Zobaczcie. Taka przetwornica. <laughs> Nie wiem, kto to montował w tej Francji. No chyba, że to jest, nie wiem, jakaś super, super firma. Ale my będziemy mieli dobry sprzęt. Muszę wam to przekazać. Stało się. Długo oczekiwaliśmy to. Niestety było to nieuniknione. Mamy to! Jest dowód rejestracyjny specjalny kempingowy. Zarejestrowany na pięć osób. Mamy tablicę. Długo na ten czas czekaliśmy. Udało się. Kiedyś na ten temat zrobię film i wam opowiem, jakie mieliśmy problemy z tym, co musieliśmy pokonać i jak to się udało. Zobacz. Ma tablicę. Nasze. Ma nasze obywatelstwo, już nie jest Francuzem. Polak pełną krwią. Nazwałem go. Zobaczcie. Uśmiech jest. Taki Szczerbek. Od dzisiaj mianuję cię Szczerbek.
A więc jadę już do domu. Jest fajnie, jestem uśmiechnięty, mega, mega, mega. Ogólnie mam moc do działania, aby tą karetkę ukończyć, przerobić ją na kampera. Teraz jedziemy do elektryka uregulować jego pracę. Powiem szczerze, spędził bardzo dużo godzin. Jak sami wiecie, budując dom od podstaw idzie to lepiej niż przerabiając stary, stary dom. No więc odszukać tutaj wszystkie kable, gdzie każdy kabel tego samego koloru, no było, było godzin trochę spędzonych, ale ja jestem zadowolony. Na koniec vlogu jeszcze niespodzianka. Pokażę Wam podłogę, jaką zamontowaliśmy. Wygląda to tak. Króciutko o tej podłodze. Znajomy, który chciał mi kłaść podłogę, ja się tak uparłem, że będziemy robić drewnianą, ale zbadał wilgotność i mówi, nie da się. Szczególnie gdy pada deszcz, szczególnie gdy tamte drzwi są otwarte, muszę jakąś rynienkę zrobić, żeby ten deszcz nie zacinał. Będziemy planować prawdopodobnie jeszcze markizę robić, więc zrobiliśmy szybki zakup, panele winylowe, one są odporne na wodę, wyglądają też jak podłoga drewniana. No i tyle. Działamy cały czas. Miałem dwa kluczyki dodatkowe przy kluczu od auta, od stacyjki i nie wiedziałem, od czego są. Zobaczcie, tutaj są zamki. Super sprawa, bo będę miał jedną i drugą szafkę zamykaną. Rewelacja. Wszystko już działa. Zobaczcie. Głośniki można włączać. Boksuje się cały czas z tym kranem, ale coś wymyślimy. Jeszcze raz, łapka w górę, jak chcesz zobaczyć, co się dzieje z tą przebudową, co będziemy dalej robić. Z powrotem wszystko uzbrajamy. Subskrybuj, naciśnij szary dzwoneczek, a będziesz poinformowany o każdym filmie. Miłego dnia!